Witam serdecznie. Dzisiaj mamy przed sobą fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 22, wersety od 15 do 21. Werset 15. Tote poreuthentes hoi farisaioi, symbulion elabon, hopos auton pagideusosin en logo. Tote poreuthentes, wówczas poszedłszy, odszedłszy, poreomai, iść, odszedłszy, hoi farisaioi, faryzeusze, a więc to stronnictwo przywiązujące szczególną wagę do przestrzegania literalnego przepisów Tory. Symbulion elabon, symbulion to jest wspólna narada. Bule to jest chęć, wola, buleo to jest naradzać się, zastanawiać, a symbuleo to jest wspólnie we własnym kręgu, wspólnie się zastanawiać bądź radzić. Więc podjęli naradę, byśmy powiedzieli symbulian elabon, wzięli tą naradę. Hopos auton, jak go, czyli w domyśle Jezusa, pagideusosin. Pagideło to jest czasownik, który wywodzi się od rzeczownika page. Page to jest sidło albo sieć, w którą łapano zwierzęta, ptaki, ale też w przenośni może oznaczać wszelkiego rodzaju pułapkę. Pagideło to jest zastawić pułapkę, zastawić sidło, usidlić, byśmy powiedzieli więc po naszemu. Znaleźć jakąś sytuację, którą mogli, żeby mogli go podchwycić. En logo. En logo można tłumaczyć w mowie, czyli w jego wypowiedzi, albo w jakiejś sprawie, ponieważ za tym logos może kryć się hebrajskie dawar, żeby w jakiejś sprawie go usidlić albo pochwycić na jakiejś jego wypowiedzi, która może być niefortunna i można będzie go oskarżyć. 16 werset. Kai apostellusin auto tus mathetas auton meta ton Herodianon legontes didaskale oidamen hoti alethes ei kai ten hodon tu theou en aletheia didaskeis kai u melei soi peri udenos u gar blepeis eis prosopon anthropon. Kai apostellusin, apostello to jest posyłać. I posyłają, a więc mamy tutaj czas teraźniejszy, a wchodzimy w samą in medias res, w samo centrum tej akcji i posyłają jemu, do niego, tus matetas auton, uczniów swoich, Metaton Herodianon, wraz z Herodianami. Herodianie to jest stronnictwo, grupa ludzi, która popiera rządy Heroda Wielkiego i dynastii w ogóle herodiańskiej. Oni znani byli z tego, że bardzo byli wierni Rzymowi, ponieważ wiemy, że to Rzym umożliwił królowi Herodowi Wielkiemu piastowanie urzędu i później też właśnie utrzymanie dynastii herodiańskiej. Stąd też Herodianie to byli ci bardzo wierni, wierni Rzymianom. Legontes. I teraz ci uczniowie faryzeuszów oraz Herodianie, oni do końca mogli się nie we wszystkim zgadzać. Wiemy, że faryzeusze wobec władzy rzymskiej mieli pewne wątpliwości, natomiast Herodianie popierali. Więc tutaj te dwa stronnictwa wspólnie mówią i zwracają się do Jezusa. Legontes, mówiąc, didaskale, nauczycielu, a więc uznają jego rangę jako ten rabbi, ten, który może naucza właśnie, zaś dowiemy w jaki sposób. Oidamen wiemy, czyli już słyszeliśmy, już jesteśmy zorientowani w tym, co nauczałeś, hoti alethes ei. Alethes dosłownie to jest prawdziwy, ale tutaj za tym jest hebrajska koncepcja emuna, czyli tej wierności, wierności Bożym obietnicom, wierności Torze, a więc, że nauczasz w sposób prawdomówny, w sposób praworządny, jesteś człowiekiem uczciwym i rzetelnie nauczasz. Zgodnie z Torą, z przepisami Tory, co zresztą za chwileczkę tutaj widzimy, kaj jesteś, kaj ten chodon tutheu i drogę Bożą. Droga Boża to jest ta halacha, którą należy iść, sposób postępowania zgodny z Torą, który wynika w jakiś sposób z Pięcioksięgu Mojżesza. Chociaż wiemy, że Pięcioksiąg Mojżesza jest tą podstawową regułą życia dla Żydów, ale w różnych konkretnych sytuacjach życiowych czasami trzeba wyciągać pewne wnioski z Pięcioksięgu. I teraz tutaj oni zakładają, że Jezus właśnie naucza, jak postępować tą drogą Bożą, ten chodon tutheu en aletheia didaskeis. I tą drogę Bożą w prawdzie nauczasz. W prawdzie, czyli w wierności z zamiarom Bożym. Czyli rozeznajesz, co Bóg rzeczywiście chciał powiedzieć i tak nauczasz, jak Mojżesz by nauczał, gdyby znalazł się właśnie w tej sytuacji tutaj Jezusa. Dalej. I jeszcze dodają, kaj umelej soi peri udenos. I dosłownie i nie troszczysz się o nikogo, ale właśnie w tym znaczeniu, że nie zabiegasz o względy niczyje, nie troszczysz się o to, żeby ktoś ci faworyzował, nie szukasz jakiegoś poklasku u nikogo. I dalej dodają, jeszcze rozwijają tę myśl, Ugar blepeis eis prosopon antropon. Nie, bowiem nie patrzysz na prosopon, to jest twarz człowieka. Nie patrzysz na twarz. Co za tym się kryje? To znaczy, że to, co nauczasz, nie nauczasz pod kątem tego, jak będą reagować słuchacze. Nie kierujesz się tym, że jak zobaczysz grymas w twarzy słuchacza, to zaraz zmieniasz naukę, żeby dostosować się do tego, żeby zawsze był uśmiechnięty, żeby zawsze się zgadzał z tobą. Więc nie, dosłownie nie patrzysz na twarz człowieka. Tutaj w tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia mamy: nie oglądasz się na osobę ludzką. Tu tłumaczę to słowo prosopon, które oznacza przede wszystkim oblicze, twarz, zinterpretowali już w kontekście późniejszej teologii łacińskiej, gdzie to właśnie persona jest odpowiednikiem tego prosopon. Zresztą ale to jest boczny temat filozoficzny, w który nie chciałbym się wgłębiać w tej chwili. Przejdziemy zatem do 17 wersetu. Eipe un hemin ti soi dokei, exestin dunai kenson Kaisari eu. Eipe un hemin, powiedz więc nam, ti soi dokei. Co tobie się wydaje, co sądzisz, jaka jest twoja opinia? Tu dokeo to jest właśnie mieć jakąś opinię, sądzić, jakiś pogląd. Jaki jest twój pogląd? Exestin dunai kenson Kaisari eu. Exestin, czyli należy, powinno się Dunaj dawać. Kenson to jest słowo wzięte z kolei z języka łacińskiego. Mamy census po łacinie z administracji rzymskiej. Census to jest to obliczanie ilości mieszkańców, dochodu mieszkańców, wielkości miast, wielkości prowincji, dochodów prowincji i tak dalej. To jest właśnie ten census. Od tego cenzor w starożytnym Rzymie był odpowiedzialny właśnie za to wyliczanie właśnie podatków przede wszystkim, ponieważ ten census służył temu, żeby w sposób sprawiedliwy ściągać podatki. Im więcej ktoś korzysta z infrastruktury rzymskiej, tym bardziej musi za to płacić. I poza tym każdy obywatel też miał odpowiednią sumę, którą musiał zapłacić jako podatek. Przypuszczalnie tu chodzi właśnie o to takie pogłowne, to co każdy zamieszkujący niezależnie od swojego majątku musi zapłacić cesarzowi. I ponieważ zobaczymy, że tutaj z dalszego kontekstu to będzie wynikało. I teraz ten kenson, ten podatek cesarzowi, EU, czy też nie? Czy nie? 18 werset. Gnus decho Jezus ten ponerian auton eipen, ti me peiradzete hypokritai.
Gnus od ginosko, imiesłów uprzedni, czyli wiedząc, decho Jezus, Jezus, ten znając Jezus, ten ponerian, poneria, poneros to jest zły, a więc złość, złośliwość, można powiedzieć złośliwość ich, eipen powiedział. Time peiradzete. Czasownik peiradzo, podstawowe jego znaczenie to jest wystawiać na próbę, doświadczać. Też w pewnych kontekstach może oznaczać kusić, jeżeli odniesiemy to do duchów nieczystych. Natomiast tutaj chodzi o wystawianie na próbę. Dlaczego mnie wystawiacie na próbę? Dlaczego mnie doświadczacie, hipokrytaj, hipokryci? Już widać, przejrzał ich zamiar, że im nie chodziło wcale o to, żeby dowiedzieć się, jak naprawdę postępować, ale żeby pochwycić Jezusa na jakimś uchybieniu słownym bądź rzeczowym. 19. werset. Epideixate moi to nomisma tu kensu, hoide pros enenkan auto denarion. Epideixate, epideiknymi to jest pokazać, wyłożyć. Pokażcie mi to nomisma, to jest moneta, monetę, do tego mamy numizmatykę, monetę tu kensu, monetę podatkową. Hojde prosenenkan auto, oni przedłożyli mu, przynieśli, prosfero, przynieść jemu denarion, denara. A więc stąd wiemy, że ten denar to było to, co każdy obywatel musiał zapłacić, niezależnie od tego, jaki był jego status majątkowy. 20. werset. Kai legei autois, tinos he eikon haute, kai he epigrafe. I mówi im, cały czas w czasie teraźniejszym to się dokonuje, tinos he eikon haute, czyj obraz ten, kai he epigrafe, epigrafe to jest napis umieszczony ponad tym obrazem, epigraf i ten napis. Tutaj zauważmy to eikon, to jest, od tego mamy to nasze dzisiejsze ikona, ale w starożytnej Grecji to jest po prostu obraz. Dalej czytamy w 21. wersecie. Legusin auto Kaisaros, tote legei autois, apodote un to Kaisaros Kaisari, kai ta tu theou, to theo.
Mówią jemu: cesarza. Tote legei autois. Wówczas mówi im: apodote, oddajcie, un zatem, ta kajsaros rzeczy, te rzeczy, te sprawy, które należą, które są cesarza, kajsari, cesarzowi. Kaita tutheu i te rzeczy, które należą do Boga, które są Boga, to theo, Bogu. Myślę, że tutaj warto, skoro pojawia się ten rzeczownik, eikon, ten obraz, tu przypomnijmy sobie, w Księdze Rodzaju mamy w pierwszym rozdziale werset 27 mówi, że Bóg uczynił człowieka kat eikon theu, kat eikona theu, tam jest właśnie w akuzatywie, więc, czyli na obraz Boga. I ten obraz Boga gdzie znajduje się? Właśnie w człowieku. A więc Jezus, odpowiadając uczniom faryzeuszy i Herodianom, że pieniądze, które należą do cesarza, należy oddać cesarzowi. Natomiast gdzie jest właśnie ten eikon, czyli ta ikona Boga? Gdzie znajduje się ikona Boga? Właśnie w każdym z nas. Każdy z nas jest ikoną Boga. I tutaj oddajcie Bogu to, co należy do Boga. To znaczy oddajcie to, co ma ikonę Boga i to, co ma napis Boga, ponieważ napis, ta epigrafę, to też Słowo Boże, Pismo Święte, które jest w naszym sercu, też my w jakiś sposób odpowiadamy Bogu całym naszym życiem, tą naszą eikon, obrazem, który Bóg umieścił w naszym człowieczeństwie i odpowiadamy Mu tym słowem, który On nas obdarował i które jest w naszych sercach. Bardzo dziękuję.